No, przepraszam Was bardzo, ale bateria mi klękła w nagrywaniu i musiałem się podłączyć. Wracając dalej do naszego tematu. Nie wyobrażam sobie po prostu życia za jakieś dwadzieścia, może dwadzieścia pięć lat. W tym tempie, tak jak mówiłem, idzie to wszystko. Jeżeli się zrobi bezgotówkowe wszystko, tylko zacznie się obracanie samymi kartami, plikami, blikami będziemy płacić, to państwo jest w stanie kontrolować sto procent wszystkiego, czyli nie zostawi nam wyboru. Teraz ci się wydaje każdemu, że zarabia pod stołem, czy jakoś tam, jak to nazwał ktoś, w kopercie i tak dalej, ale ma możliwość wyboru. A po kolei te, te, te możliwości wyboru się zaczynają nam kończyć. Zaczyna państwo nas bardziej inwigilować, gdzie wydajemy pieniądze, gdzie inwestujemy. Widzicie, według mnie to jest niedobre. I to, że się obraca gotówką, dostaje się pieniądze pod stołem, no pod stołem. To się tak mówi pod stołem, bo dostajesz pieniądze i tak za pracę. Może nie jest to inaczej, źle powiedziane. Po prostu firmy oszukują, oszukują. Nie chcą być wyzyskiwane, więc płacą coś, powiedzmy, poza, poza zakresem, tak? Czyli odprowadzają składki mniejsze, no nazywa się to, powiedzmy, no niedopełnienie obowiązków, tak to ujmijmy. No ale my za pracę wynagrodzenie jednak dostajemy w całości, więc nie da się stwierdzić jednoznacznie, że starsze pokolenie doprowadziło do tego, że teraz są mniejsze zarobki dla kierowców i ciężko to jest wyrównać z Niemcami czy z kimś innym. Ja mówię, że wcale nie jest to do końca tak, jak każdy myśli. Jednak wolę mieć pod stołem część pieniędzy, wolałbym, no bo teraz już jest, nie da się, aniżeli być tak do końca inwigilowanym, że nawet będą mi mogli wyliczyć srajtaśmę, jak pójdę na zakupy, ile kup zużywam tego, ile razy cokolwiek robię. No i wyobraźcie sobie teraz, będziesz chciał ukryć swoje, powiedzmy, lewe, lewe coś tam, jakieś tam przychody i ukryć. Źle powiedziane, że lewe. Będziesz chciał mieć zaskórniaki, tak, tak jak na piwo się mówiło kiedyś w starym pokoleniu. Mam lewe pieniążki na piwo, mogę sobie zawsze wyjść, bo nie o wszystkim żona musi wiedzieć, że no to są takie zarobione pieniążki boczne. Tych boków już w nowoczesnym społeczeństwie nie będzie. No i zaczyna być w ten sposób, że ich nie ma. Każdy po prostu musi się rozliczyć z każdego grosza w każdym momencie. No to jest przykre, ale to jest naprawdę ingerencja w prywatność. No nikt sobie z tego nie zdaje sprawy na razie na dzień dzisiejszy. A dla przykładu wam podam system Big Brothera.
Dlaczego Big Brother? Żeby społeczeństwo, widzicie, mogło się przyzwyczaić do kamer. Najpierw pokazano s-, s-, grupę ludzi, jak oni się zachowują przed kamerami, czy będą sobie o nich zapominali. No i puszczono to, każdy oglądał, zachwycał się w tym, tym. A po jakimś czasie kamery zaczęły być ogólnodostępne, monitoring na mieście, to nie powiem. To jest bezpieczne, to popieram, powinno być, bo jednak zaczyna się być, robić niebezpiecznie. Coraz mniej pracy, coraz mniej zarobków, może praca jest, ale coraz mniej zarobków, coraz więcej wandalizmów, jest niebezpiecznie, powiedzmy. To za tym jestem, żeby jednak te kamery na miastach były. Wtedy społeczeństwo jest bezpieczniejsze, mniej jest aktów agresji. A jeżeli się zdarzają, to po prostu sprawcy są bardziej możliwi do wykrycia. No, ile osób się ze mną zgodzi z moją teorią, o której ja sobie myślę, że tak jest, to tyle się zgodzi. Ile się nie zgodzi, no to się nie zgodzi. Po prostu. Nie można obciążać nas za to, że chcieliśmy tylko gotówkę, nie byliśmy przekonani do plastiku, do plastikowych kart. Na moim przykładzie powiem, że ja w ogóle nie jestem do tych kart przekonany do dzisiejszego dnia, bo robiąc zakupy w sklepie też przyłożyłem kartę, pełny koszyk zakupów, spieszy mi się i okazuje się, że pani mówi przy kasie, że nie mam pieniążków na koncie. No jak mogę nie mieć, jak mam? No ale nie kłóciłem się z panią. Zakupy niestety musiały zostać w sklepie, no i moje kroki zostały skierowane do banku. No i pani mówi, że no wszystko jest w porządku, powinna karta przejść. No a jednak, widzicie, nie przeszła. Skoro nie przeszła, to nie było wszystko w porządku. Nie miałem już czasu drugi raz jechać, zakupy robić. Musiałem tak jak stałem wyjechać w trasę. Powiedzmy z lekka zdenerwowany. Konto po prostu zamknąłem, aczkolwiek pani mnie namawiała bez przerwy, żeby jednak zostawić to konto. I doszłem do wniosku jednak, że stare pokolenie miało rację. Ruski bank jest najlepszy. Masz to masz, płacisz to płacisz, nie płacisz, fruwajesz. Widzicie? Już nikt nie zapłaci mi i nie odda pieniążków za to, że ja pojechałem do sklepu, straciłem czas na zakupy, nie mogłem zapłacić, musiałem jechać do banku. Kolejne koszta i czas, który poświęciłem na to. I nerwy, to nie będę już mówił na, na marginesie. Musiałem się zachować spokojnie, żeby, jak to na mnie przystało, żeby się nie zdenerwować, a żeby sprawę załatwić, po prostu zamknąć konto. Dłuższy czas nie miałem konta, no jednak jestem zmuszony w pewnym sensie to konto mieć, bo prowadziłem firmę, więc, więc wiadomo, że konto musiałem założyć i takie, i firmowe. Jak dla mnie to było uciążliwe, jednak wolę operować gotówką.
I ta gotówka właśnie powoduje to, że jestem w pewnym sensie niezależny. A karty do bankomatów czy do innych blików płacenie, no to powoduje, że człowiek jest jednak na każdym miejscu inwigilowany. I to mi nie, no, przeszkadza mi to, powiedzmy. Dlatego moje społeczeństwo, moja, moja, moja grupa ludzi, których z tych starszych kierowców wcale nie odpowiada za to, że zarobki są takie, a nie inne. To jest wszystko obliczane przez kogoś innego, dają tyle zarobić, a nie więcej. Chcieliby z pracodawców wyciągnąć dużo więcej. Pracodawcy się bronią, pracownicy tak samo chcą się bronić różnymi sposobami, chcą zarabiać w miarę godnie. Ja to rozumiem, ale nie kosztem mojej wolności. Proszę o komentarze, czy się mylę, czy nie. Pozdrawiam.